Hej, z tej strony Give for MSP i Tosia Tosia MSP.
No cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tak, moim oczywiście filmik znajdzie się na moim kanale i razem nagrywam z I Love Fan Club. Pewnie mnie znacie, to ja, Tośka. Nagrywam w kolejnym odcinek, to już będzie mój 14. odcinek.
Mój to będzie dopiero drugi. Tu są osoby, które napisały hej ty, ponieważ przed chwilą nie udało nam się nagrać filmika.
No tak, nie udało się niestety, ale pozdrawiamy te wszystkie osoby i no i w ogóle wszystkich moich znajomych. Pozdrawiam jak zwykle.
Ja też pozdrawiam moich znajomych. No to co, zaczynamy.
Okej, spoko. Na początek może zobaczymy, co nowego na Mr. Planet. Może zrobimy sobie jakiś komplet. Może zobaczymy, jakie są tutaj rzeczy. To jest twoje konto. Tak, to jest twoje konto. Tak. Tak mniej więcej wyglądamy. Zrobiłyśmy taki sam komplet z takimi samymi ubraniami. Za chwilę wracamy. Już jesteśmy znów. I tak, ja tutaj właśnie już naszykowałam, to już właśnie zrobiłyśmy sobie komplet na... Ty zrobiłaś sobie komplet, no nie? No. A ja może też sobie jakiś popatrzę komplet i zrobię, no. Także poczekajcie.
Teraz chciałybyśmy dać pozdro jednej wybranej osobie. Tylko muszę wylosować.
Ja, fajnie. <laughs>
I ty wychodzi.
Ui.
I wychodzi Tosia hashtag.
O, zrób sobie status diamond. Zrób sobie ten status diamond później.
Nie, bo ja kiedyś miałam i to się nie opłaca. Więc teraz dajemy specjalne pozdrowienie Tosi hashtag.
Jej, dziękuję. <laughs> Proszę bardzo. O, nareszcie już sobie też zbieram sobie do levela. Tak mi mało zostało. Ja muszę wyjść ze sklepu, bo zawsze mi kurde mam bany w sklepie. W sklepie. Musi przyleźć. Jak zwykle.
Za chwilę wracamy. Dobra, już jesteśmy. Właśnie przyszło nam pozdrowienie. To jest na moim koncie. To jest na koncie Tosi.
<laughs> Ale ten, u mnie są straszne lagi, no nie, to jest po prostu. No i co, ile mi jeszcze zostało do levelka? No jen.
Zostało Ci 18 569.
A, tobie to dużo.
A może ile tylko pięć?
Teraz jeszcze raz wrzucimy statusy.
No, nagrywamy. <laughs>
Tosia sobie zrobi komplet. A ja na razie jeszcze tylko zobaczę szybko, czy ktoś mi napisał nie.
U ciebie nikt, nie? No. No. Ja teraz chciałam powiedzieć, że zbieram WW i grafy, bo niedługo będę miała następny level i bardzo tak chcę, bo zostało mi tylko 15 tysięcy do levelu. Błagam, pomożecie. No.
To my za chwilę wracamy, ponieważ nam się zaczęły robić lagi.
Znów. <laughs> No, jak zawsze.